Dzień dobry Państwu. Borsuk znowu gada. W pięknych okolicznościach przyrody, <clears throat> jak widać za moimi plecami, jestem w okolicach górskich. No akurat tutaj zawodowo pracuję, robię projekty, ale przy, przy okazji spotkałem, no miałem takie fajne spotkanie, mianowicie w jednej z lokalizacji, gdzie projektowałem oczyszczalnię, spotkałem panią, która miała kurki. Tych kurek było, nie wiem, stado, trzydzieści, czterdzieści, ale zauważyłem, że tam jest dużo kogutów. Te koguty były powydziobywane, kury miały też powydziobywane pióra. Pytam się pani, no dlaczego, dlaczego tyle, tyle tych kogutów, tyle tych, no, no tak, tak to stado wygląda, bo wie pan, no ja, ja nie mogę tych kogutów zabijać, no ja po prostu nie potrafię ich zabijać, ja bym chciała, to proszę uważnie posłuchać, bo to jest bardzo, bardzo częste podejście ludzi. Ja bym chciała, żeby te koguty tak jak w przyrodzie żyły sobie tutaj spokojnie i umierały śmiercią naturalną. Bo no nie będę ich przecież dawała, komuś oddawała, bo nie wiem, czy ktoś nie zabije takiego koguta na rosół. Proszę Państwa, czy podobnie jak niedawno w sieci było coś takiego, że była ogromna dyskusja, bo Państwo mieli koziołka, sarny gdzieś na wsi, który tam przychodził niedaleko ich płotu, niedaleko ich posesji, nie bał się, no był taki <clears throat> śliczny prawie ich koziołek, no i akurat gdzieś tam było polowanie, i, i, a ponieważ koziołek był prawdopodobnie selekcyjny, więc został, został odstrzelony. Proszę Państwa, co łączy, no i oczywiście ci Państwo byli strasznie rozżaleni, no jak można zabić takie piękne zwierzątko, no jak, jak to jest w ogóle możliwe? Co łączy takie, takie podejście? Kompletne niezrozumienie przyrody. To zresztą jest charakterystyczne dla zielonych działaczy. Ludzie kompletnie nie rozumieją, że przyroda jest praktycznie rzecz biorąc amoralna. Czy w przyrodzie nie istnieje coś takiego jak etyka, jak, jak nie wiem, dobro czy zło. Dobrem jest to, że przeżywam, złem jest to, że mnie zjadają. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kwestię śmierci w przyrodzie, proszę pamiętać, że w przyrodzie śmierć gwałtowna jest śmiercią naturalną. Ja kiedyś zajmowałem się badaniami naukowymi, między innymi badaniami zająca. Proszę sobie wyobrazić, że najstarsze zające, jakie można znaleźć w środowisku, złapać, mają pięć, sześć lat, to już są dziadkowie. Natomiast zając w niewoli dożywa do dwudziestu pięciu lat. Natomiast w przyrodzie, to zresztą Malthus już, już wskazał, czy, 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 czy odkrył, czy pokazał nam, że w przyrodzie Rodzi się zawsze więcej, niż jest w stanie przeżyć. No, gdybyśmy, gdyby na przykład nie było, nie było zjadania <laughs> wzajemnego, na przykład gdyby ptaki nie zjadały owadów, to za jakiś czas cała biomasa byłaby w postaci owadów. No, tak jest skonstruowana przyroda. Mówienie, że wilk jest szlachetny, czy lew jest szlachetny, jest to bzdura, jest to po prostu nadawanie im naszych cech. My mamy, my jedyni jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie wymyśleć coś takiego jak etyka, stworzyć pojęcie dobra abstrakcyjnego. No, no i bardzo dobrze, że jesteśmy w stanie. Natomiast wśród zwierząt funkcjonuje coś, co można powiedzieć, że jest czymś na kształt teorii gier. Czyli kwestia, co się bardziej opłaca. Zresztą ludzie przez bardzo długi okres czasu i obecnie też funkcjonują. To jest dział matematyki, to nie jest coś takiego, że jest to wymyślone. Niech, jak Państwo będą mieli czas, niech Państwo sobie popatrzą, poczytają na temat takiego zagadnienia jak dylemat więźnia. Czy czasami opłaca się konkurować, <clears throat> czy opłaca się współpracować. Wracając do tych kur i do tej pani. Proszę Państwa, no po prostu ona robiła tym kurom wbrew, że tak powiem, bo tak, koguty, <clears throat> jak to koguty, no jak to faceci, no, tyle kur do użytku, no to po prostu te kury używali. Te kury były, mówiąc kolokwialnie, zajeżdżone. Tych kogutów było za dużo. Jeden kogut może być na dwadzieścia, na trzydzieści kur, czy nawet więcej. Bo kogut ma to do siebie, że zresztą ja mam kury, więc ja obserwuję to, jak to wygląda. Rano jak kury wychodzą z kurnika, to kogut tylko czeka, żeby zrobić co swoje. Jak tych kogutów jest pięć, sześć, siedem, no to kury mają, że tak powiem, ciężką dolę. Koguty się z kolei biją między sobą. Jest to nienaturalne. Naturalne jest to, to, co zostało ewolucyjnie ustalone, że w takiej naturalnej populacji jest w miarę równowaga. Jest jeden kogut, który ma jakieś tam stado kur i koniec, tak samo jak, jak przy innych zwierzętach, które nie tworzą związków monogamicznych. To, proszę Państwa, takie moje luźne uwagi na marginesie tego, co, co wczoraj tutaj spotkałem. Po prostu no, trzeba, trzeba mieć wiedzę o biologii. Nie można skierować się emocjami, nie można kierować się wychowaniem na jelonku Bambi i na śwince Peppie, bo to nie jest przyroda. Popatrzcie sobie na prawdziwe filmy, popatrzcie sobie, jak bocian znajdzie gniazdo kaczek. On nie będzie głaskał tych malutkich, ślicznych, puchatych kaczuszek po główkach, tylko po prostu je połyka. Połyka je żywcem w całości, tak jak żabę. Czy jak wilczyca uczy, uczy małe wilczki, czy małe, no już takie większe wilczki zabije. Sam zresztą to widziałem.
Złapała, złapała młodego ciele, ciele jelenia, trochę poddusiła, a potem te wilczki uczyły się podduszać, gryźć. Trwało to, nie wiem, godzinę, półtorej godziny. Ja siedziałem, siedziałem na ambonie i to obserwowałem. I to jest przyroda. Oczywiście czasami zdarza się, że nawet wilk będzie się opiekował innym gatunkiem, ale to, ale to nie jest norma. To, to niestety, niestety przyroda tak funkcjonuje, że albo musisz szybko biec, żeby nie stać się czyimś obiadem, albo szybko biegniesz, żeby złapać obiad. No. Tak funkcjonuje przyroda i niestety yy, nawet najwięksi zieloni działacze w zielonych portkach i w zielonych okularach yy, tego nie zmienią. Znaczy oni chcą zmieniać. Komuna też chciała zmieniać zasady. Miczurin chciał sadzić gruszki za kołem polarnym. Jakie były tego efekty? No to my akurat wiemy. Także po prostu, proszę Państwa, więcej zdrowego rozsądku, więcej wiedzy naukowej, mniej emocji. No i niestety trzeba zdać sobie sprawę, że śmierć jest rzeczą naturalną, że śmierć jest częścią życia i w przyrodzie ta śmierć jest powszechna. I musimy to zaakceptować. No i tym może mało optymistycznym akcentem chciałbym skończyć. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na mój kanał Borsuk Gada. Zapraszam jak najczęściej. Ale przede wszystkim zapraszam do dyskusji. Proszę Państwa, no, dyskutujcie ze mną, jeżeli macie inne zdanie. Jeżeli uważacie, że wilk jest piękny, szlachetny i w ogóle jest dla nas symbolem. Czemu nie? No, gadajmy. Borsuk też będzie gadał. Dziękuję Państwu. Do widzenia.